Próba mikrofonu raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Jestem inny. Jestem sobą, mam swój świat, o tak ci powiem.
Siema irokez. Siema irokez. Siema irokez.
To ci drzesz.
No, żebyś...
U siebie jesteś? Ty się drzesz?
Słucham?
U siebie jesteś?
No u ciebie.
<laughs> No to ci nie drze, jak jesteś u mnie.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Weź się odezwij. Tu gdzieś leżysz? Zobacz, co mi się stało.
Co się stało? No widzę. Co to się stało? Okulary ci rozwaliły.
No ślepy jestem, nie widzę nic. Urwało mi się.
A tu pękło?
Fęku, urwało się w ogóle. Nawet nie wiem, jak się urwało, bo nie widzę, no.
No. Pękło.
Dlatego się pytam, gdzie jesteś.
No.
Ty, żeby ktoś się nie okradł swojego śniadania tutaj.
Nie bój się, nikt mnie nie okradnie.
Widzisz, jaka to lipa jest, same straty.
No.
Ale telefon naprawiony przynajmniej.
Naprawiłeś?
No, ale nie pytaj, ile to kosztowało.
Szkoda gadać, nie?
O, teraz mogę zobaczyć dopiero, jak to wygląda, ale to się po prostu wzięło i urwało.
No to się łamało.
Łamało się, no.
Bo to taki siperek jest tutaj.
No.
I on nachodził na te. I się to łamało.
A tak jak tylko na tym jednym, wiesz, to po prostu spada mi z nosa cały czas i trochę lipa.
Mhm. Mhm.
Co u ciebie słychać, Tomku?
A nic. Ojej, źle się czuję.
Jest przed siódmą.
No. Zobacz, z czym spałem. <laughs> Z pietruszką.
To o której, o której do pracy dzisiaj?
Już wstaję.
Co się dzieje?
Ua, wstaję.
Panna była? Tomku?
Ej, była z Holandii.
Nie, no ja mówię o tamtej, co mówiłeś, że...
A to nie, jeszcze nie. Teraz druga już była.
Ło! To ty się, widzę, opędzić nie możesz teraz.
Poczekaj.
Jaki uśmiech na twarzy. Czy to coś znaczy?
<laughs>
Fajerwerki były? Z fajerwerkiem?
Tak, tam po tamtej stronie, kurwa, że na czworaka szłem spać. <laughs>
Posłuchaj, pamiętasz, żeśmy nagrywali taki film, gdzie ty mówiłeś o swoim uzależnieniu, o różnych takich historiach. Ty wiesz, jak ty żeś tam przeklinał strasznie? Ja cię od tamtej strony nie znałem, żebyś ty aż tak przeklinał.
Tak?
No, tak to się trochę hamujesz. Ty, ty miałeś dziurkę w uchu?
No dwie.
Ty miałeś trzy dziurki.
Trzy.
Trzy dziurki w uchu ty miałeś?
No.
A w drugim też?
Nie wiem.
Pokaż.
Chyba nie. Nie.
Jak nie?
W prawym nie.
Po co ci takie dziurki w uchu?
Oj, miałem trzy kolczyki.
Nosiłem kolczyki.
I co sądzisz o tym w ogóle, żeby faceci się upiększali takimi rzeczami?
Ja wiem, to bez sensu mi się wydaje.
Ale dziurka zostaje.
No wstaję, no to. No ja mogę teraz wsadzić kolczyk normalnie.
Nie zarosła?
Nie.
To może kupimy ci jaki?
No. I na paradę pójdziemy.
<laughs> O, a myśmy już raz byli.
<laughs> No.
Nawet chyba żeśmy nieźle zarobili. Znaczy ty zarobiłeś wtedy.
Tak. Dokładnie.
To dlaczego sobie zrobiłeś w takim razie te kolczyki, skoro uważasz, że to bez sensu?
To jak do szkoły chodziłem jeszcze.
Jak do szkoły chodziłeś?
No.
Jako dzieciak? I to tyle lat nie zarosło?
Ja. Pamiętam, jak pani kazała ściągnąć, no, bo kiedyś za moich czasów nie było można, nie? Ani włosów farbować, ani kolczyków, to nie?
Aha.
No.
A teraz chyba pozwalają już dzieciakom, nie?
Teraz to już. Tak jak chodzą do szkoły, to wiesz co?
I co? Ściągnąłeś wtedy, jak pani kazała?
No a jak?
Kary nie było jakieś od rodziców?
Nie. Nie.
A pamiętasz w ogóle, skąd ci przyszedł pomysł do głowy, żeby takie kolczyki sobie założyć?
A może kiedyś woda, kurwa, to fajnie wyglądało przecież to. Na szpanu, gówniarz, to wiesz. Kolega jak założył, wziął se plastrem, tu oplastrował, żeby w szkole nie widzieli, że ma kolczyka. No i woźny podeszedł i mu zerwał. <laughs>
Ale tylko plaster.
No.
Kolczyka mu nie zerwał.
Jak? Normalnie wszystko.
Kolczyka mu zerwał? To mógł go skaleczyć, mógł mu krzywdę zrobić.
No i co? Jacek, ty za moich czasów, jak ja do szkoły chodziłem, to, to, to nie było. Tam ci brali i jechałeś do góry.
A?
Woźny. No.
Posłuchaj, mój tata mi opowiadał, z tym, że on chodził do szkoły no już po wojnie, to mówił, że normalnie w rękę dostawali uczniowie linijką, wiesz?
Dobra, ja pomału będę wstawał.
A no proszę, jasne.
Spalę się, kurwa, kiedyś.
No to na to to musisz uważać akurat. Ty rzeczywiście pety porozrzucane wszędzie masz. Ale tu widzę w kasie pusto.
No, norma.
Nawet nie widać kasy. Posłuchaj, to jest błąd, Tomek, że to jest przezroczyste, bo tego nie widać. Tego nie widać. Idzie, idzie, rozumiesz, przechodzień i nie widzi, że ma wrzucić.
Nie.
No co?
Chcesz, to możesz ty tylko zobaczyć.
Nie, a nie chcę.
Moją nogę.
Nie chcę.
No i dobrze.
Ale nie widać, bo jesteś zasłonięty.
Bo ja bez tego śpię, nic nie mam, wiesz?
A lepiej jest, czy nie?
Wiesz, Jacek, ja ci powiem, no.
Nawet nie chcę oglądać.
Nie będzie lepiej, nie będzie gorzej. No kurczę, co mogę ci powiedzieć? Słuchaj, dzisiaj pójdziemy, muszę iść zanieść tylko pa... Iść po papier tylko, pójdzie ze mną?
Po papier, ale wiesz, papier to różne rzeczy znaczy papier.
Tak, pójdziemy po papier na ubezpieczenie nóg.
A, rozumiem.
Że do szpitala mogę iść.
Ty, to jest biznes. Chcę nogi ubezpieczyć.
No.
To ty jak piłkarz jakiś. To piłkarze sobie ubezpieczają nogi.
No. Ja też mam ubezpieczone.
Ile można na tym zarobić?
Nie wiem.
I co trzeba zrobić, żeby zarobić?
Nie mam pojęcia ile.
Połamać giry.
Nie wiem, nie mam pojęcia ile, ale
I tak wygląda twój tutaj domek.
no burdel jak trzeba.
O.
No zawsze z rana burdel, nie?
No nie mów, no tak normalnie, no.
Wiesz.
Może te butelki niepotrzebnie się walają.
Bo to jem, wiesz.
I ta maść też mógłbyś do apteczki schować taką maść.
Wiesz, już nie ma maści.
No to wyrzuć przynajmniej.
Jacek, ja jak w nocy, ja jak za dnia smaruję się, jak się kładę, nie? I smaruję się, to ten, to ja już nie wstaję, wiesz?
No.
I dlatego to tak wygląda.
Ale widzę, że kocyk ci służy.
No, długo, nie?
Długo, długo. Ale, yy,
Pierwszy kot, sam się zdziwiłem. Pierwszy kot tyle czasu mam i jest naprawdę fajny kot. I śpię pod nim, i siedzę pod nim.
ale lolka to szkoda, że ci go buchnęli.
Ale już dziury ma, dziur ma popalonych, cholera.
A no rzeczywiście. Ty, ale mówię ci, że szkoda, że lolka ci ro, y, rąbnęli, nie?
No.
Ty rzeczywiście, żebyś ty się nie spalił kiedy.
No.
A z tym lolkiem jak to było, Tomek?
Naprawdę. No co, no ukradli, Jacek, przecież wiadomo, wiesz jak jest, dziady, nie? Widzisz. To trzeba być świnią, tak ci powiem. Idziemy? Idzie ze mną?
Tak, idę. Tomek, ale o co chodzi z tym ubezpieczeniem twoich nóg, bo nie zakumałem tego.
Że ten. Bo słuchaj, nie chcą mnie wziąć do szpitala, nie? Bo nie mam ubezpieczenia. A mam nogi rozwalone, nie?
No.
No i tylko ubezpieczyli mi nogi, że mogę iść do szpitala, ale ręki mi nie będą robić.
Ach, rozumiem, w tym sensie.
Tylko nogi. Tak. Rękę będę miał rozwaloną, oni tego nie będą ruszać, tylko nogi.
A. A, bo ja myślałem, że ty chcesz ubezpieczyć w tym sensie, że idziesz do towarzystwa ubezpieczeniowego i ubezpieczasz nogi tak jak piłkarze ubezpieczają. Wiesz, że jak coś ci się stanie w nogi, to ci płacą hajs. To byłby biznes, wiesz.
A ty chcesz tylko ubezpieczyć, żeby ci je wyleczono.
Nie wiem, jak oni to właśnie zrobili. Wiesz, że nie wiem? Wiem, że jestem na cały kwartał ubezpieczony.
A to można tak... Ale można same nogi ubezpieczyć tak zdrowotnie?
No.
Czyli jak co by ci się w rękę stało, to już się nie liczy.
To wtedy muszę iść i jeszcze powiedzieć, że ręka.
Jeszcze rękę doubezpieczyć.
Tak.
Aha. No ale jak myśmy byli w szpitalu wtedy...
<laughs> Bo z Karolem ostatnio gadałem, mówię, ty, absces mi się na ręce zrobił. On mówi, to idziemy, ubezpieczymy jeszcze rękę. <laughs>
Z kim gadałeś?
Z Karolem, to fajnie tak ten.
A, rozumiem.
Wiesz, <laughs> to idziemy jeszcze rękę, mówi, ubezpieczył.
Ale chyba ci nie chodzi o Karola.
Czekaj.
Tylko o Kaspra.
No, Kacpra, pomyliło mi się.
Ty, no to już mógłbyś pamiętać imię dobrodzieja.
Ja dopiero wstałem. Dobra?
Nie pokażę mi żadnych dokumentów. W ogóle nie chcę patrzeć, zamykam oczy. Znaczy nie muszę zamykać oczy, bo i tak nic nie widzę.
No pokażę ci moje ubezpieczenie nogi.
No dobra, już pokazałem, no. Zobacz tutaj. Czy to jest, kto to jest tutaj?
Burdel, nie? Kto tam śpi?
No właśnie nie wiem, dlatego cię pytam.
Ja też nie wiem, zaraz zobaczę.
Ulice Berlina.
A to cholera wie. No, tak śpiąc. No.
Ja w pierwszej chwili, jak tutaj przychodziłem,
Ja tak bym, ja tak nie umiem spać, takie, takie te. To nie wiem, co to człowieku, to jakieś...
jak przychodziłem do ciebie, to w pierwszej chwili pomyślałem, że to Patryk, ale, ale to nie Patryk. Ale widzę, że
No, z tego co słyszałem, to ponoć śmiać mi się chce. Wiesz, bo ten, bo wczoraj była ta u mnie.
jaka ta?
Ja zapominam, ja dopiero wstałem.
No wysłów się, no.
Ja dopiero wstałem, ja, ja tak mam. Ja nie mogę przypomnieć się.
No.
I ten, no.
Ale kobieta w każdym razie.
Miałem iść po ten papier z nią wczoraj, ale nie poszłem, bo problem mi się, no, problem mi się z nogami zrobił, wiesz?
Chodzi ci o Martę? Ty, ale to już zapamiętaj imiona. Marta Kasper, no kurde, no, pomagają ci ludzie, to głupio nie pamiętać, no.
Ja pamiętam to. <laughs> Pozdrawiam ich.
O, no właśnie, no przynajmniej tyle, no.
<laughs> Oni wiedzą.
Przynajmniej tyle.
<laughs> Pozdrawiam ich, wiem.
Posłuchaj, mi się wydaje, że ten pan jest w podobnym stopniu uzależniony, co i ty.
Ten.
Tak widzę po jego wyglądzie.
Nie wiem. Możliwe.
Tak się kręcisz kółko, no idziemy gdzieś chyba, nie? Ja nie wiem, gdzie ty prowadzisz.
Na autobus czekamy. Na autobus.
Na autobus czekamy, a ja muszę mieć bilet.
No. Ja mam.
A, tak jak kiedyś miałeś, tak?
Nie. Wyluzuj, jedną stację jedziemy tylko.
Jeden przystanek.
Tak, i U-Bahnem. Ja, ja mam bilet, to ci dam bilet.
Potem znowu będą gadali. Ja sobie kupię taki za dziesięć euro na wszystkie, wiesz, środki.
No, wiesz. Znowu Irokeza z biletów robisz.
<laughs>
Zrobiłeś go z, z tej. Ale dobra tata była, nie?
Ty, to jest autobus M czterdzieści, to ten.
Tak, jedziemy.
Co ta? Znowu ta? Jaka ta?
Chodź, gąsienica. Opuść niżej. Jedną stację tylko jedziemy.
Co było dobre, bo nie zrozumiałem, Irokez.
No wtedy, a co rękoma jadłeś?
A, ośmiornica.
<laughs> Nie zapomnę. Dwa dni potem ktoś przychodzi do mnie z widzów, mówi, ty, widziałeś go, mówi, nawet rękoma żar mówi. <laughs> Ja mówię, no bo ja mu kazałem specjalnie. Tak? <laughs>
O, to widzę, że ty na humorku dzisiaj jesteś.
Oni nie wiedzieli nawet, nie? Ja tak codziennie wstaję. Tak wiesz.
I co z tym biletem?
Dzień, dzień, dzień. No, dać, dać ci go?
Miał być bilet? No już daj, no, żebym chociaż...
Mam, nie bój się.
Ale czy jest skasowany?
No skasujesz sobie.
A to jest taki za dziesięć euro?
Poczekaj. Czy autobusem chcesz jechać?
Ty... Nie, mi jest wszystko jedno, ale za trzy euro to ja daleko nie zajadę. Ja muszę kupić taki za dziesięć.
No, no ale teraz to nie kupić, jak ten.
Zabieraj mi ten bilet. Zabieraj mi ten bilet.
Dobra, chodź, wysiadamy. Na U-Bahn idziemy. Bo U-Bahnem pojedziemy. Ja nie będę szedł.
Dobra, ja tam sobie kupię bilet, wiesz? W, musisz nacisnąć chyba.
Ja bih voljela da je to obavezno, onda će morat malo naučiti njemački.
No naciskam, no i co? Czekaj, jeszcze nie dojechał.
A, chyba że tak.
On jeszcze do stacji nie dojechał. Do Zelowej. Idziemy na U-Bahn. Pojedziemy U-Bahnem.
Ma neću, ne, nemoj, nemoj ti meni ovdje ću ja naći ja
Zdecyduj sam.
Bo tak by musiał jechać tam, przesiadać się.
sebi. Onaj, moram ja to da vidim za Berlin
Patryk żyje w ogóle?
No, ty, słuchaj, właśnie miałem ci powiedzieć coś.
kako je. Isto sa svako mjesto u Njemačkoj, mama nije.
Czwartego mam termin po, po pierwszy dzień na tabletki.
Ja
Aha.
Z Nagle Patryk, Patryk czwartego ma termin na terapię.
ću, ali svakako
O, i fajnie. No i super.
Z tego, co słyszałem.
Pa znam, pa znam, nije isto
Może coś się ruszy z tym, nie?
Nie wiem.
u svakoj pokrajini, u svakom mjestu. Nije, Boga mi isto.
Oby.
Kakvi nije isto.
Należy wam się to zdrowie, wiesz?
Ale z tego, co mi się wydaje, to... To jeszcze nie jest ten czas na niego.
No wiesz, no nie odbieraj mu nadziei przynajmniej.
No nie odbieram mu, ale ja mu to powiedziałem prosto z mostu. Rozmawiałem z nim i mu to powiedziałem, że to jeszcze jest nie czas na niego.
Aha.
Dlatego, że on to, co jest dobre, on to ma. Rozumiesz?
No nie bardzo. W sensie, że ma to, co chce, tak?
No, tą sekundę, tak?
A, uważaj, uważaj. A widzisz?
Co o tym gadamy?
Zobacz, zobacz, widzisz?
Życie!
O, jeszcze nas odtrąbili.
Życie! Życie! Berlin!
Rozumiem.
<laughs> Słuchaj.
A ty tej sekundy już nie masz.
A ja już nie mam tego wejścia, nie mam nic i... A po drugie, po drugie, słuchaj, to są lata, dwanaście, a dwa to jest różnica, tak?
Czyli na...
Ja po dwóch latach to skakałem na, na rzęsach, biorąc to.
Ja nie byłem w takim stanie jak on.
Rozumiem. Ale czy z tego wniosek, że na ciebie jest czas?
Na mnie jest czas. Nawet mi to powiedziała, pozdrawiam, koleżanka z Holandii, która wczoraj była u mnie. Przedwczoraj. No, wypiłem piwo, znowu na czworaka szłem.
Aż tak?
<laughs> No, Heinekena.
Aha.
<laughs> Ale patrz, drugie mi nie wchodzi, nie? I czemu?
No.
Jedno wypiję, nie?
Ale pijesz to jedno ze smakiem chociaż?
Normalnie, tak.
Aha. A drugie nie wchodzi.
Normalnie. A drugie już ta gorycz, nie? Widzisz, ta gorycz już taka jest, wiesz.
Ciekawe.
No.
Szukaj biletomatu.
Tutaj jest, chodź.
O. Tomku, śniadanko jakieś może?
Tak? A może?
Precelka?
Nie, ja sobie tu wezmę ten. Halo? Bitte eine. Ja, wam bitte.
Weź sobie.
Jeszcze, jeszcze.
Masz kasę? Czekaj. Czekaj, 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 bo żebym... Ojejku, jejku, jejku, moment już. Piątka wystarczy? Proszę. No. O. Smacznego.
I kakao. Najlepsze. O. To nie chcesz tego biletu kupić, ten, ten dziesięcio?
Ja sobie kupię. Ja tylko musimy...
Dobra.
Musimy, wiesz...
To kupisz sobie ten, ten, nie? No ale to ten jeden, tym jednym byś mógł przejechać w jedną stronę, tam gdzie jedziemy.
Nie, ja kupuję taki na wszystkie strefy, bo cały dzień będę jeździł, wiesz, po co mi jeden przejazd, jak mogę mieć od razu wszystko.
No, no.
To chyba kosztuje dziesięć euro, wiesz, i, i mam do jutra, do rana.
No dziesięć euro cały, no. Tak. A no faktycznie, bo to jest na dwadzieścia cztery godziny, nie?
Oczywiście.
A do kiedy jesteś?
Do jutra.
Jutro też coś robimy?
Tak, ale jutro, Tomku, będę mógł ci tylko ranek poświęcić.
Elegancko. Dankeschön. Słucham?
Tylko ranek ci będę mógł poświęcić.
Okej, nie ma sprawy.
Tak, żeby było dobrze, wiesz.
Nie ma problemu, zrobimy tak, że będzie dobrze.
O, właśnie. Ja...
Zawsze robimy, że jest dobrze. Nie narzekamy, nie?
No tak.
Jeszcze będę musiał od ciebie zadzwonić, ale to spokojnie.
Nie ma problemu. Czyli mówiąc krótko, plan jest taki, że czwartego września to jest yy, godzina dla Patryka i dla ciebie jednocześnie, tak?
Mhm. Tak, no z tego co słyszałem.
Rozumiem.
Ja tak, bo Marta była i mi powiedziała, że... Bo mi telefon ukradli z niedzieli na poniedziałek, nie?
No mówiłeś, tak.
Te karty, co się kupiłem, pamiętasz to wszystko, co poładowałem?
Ty, bilet, bilet, bilet.
Tutaj jest.
O, ja kupuję od razu A B C.
To dawaj, kupuj bilet, bo zaraz będziemy jechać.
A ty nigdzie nie, nie uciekaj nigdzie. No dobra, zaraz najpierw trzeba bilet kupić.
Dobra, dawaj. A B C, o, ja mam prosta sprawa, dwadzieścia cztery sztundę, dziesięć siedemdziesiąt, przykładamy kartę, dziękuję, do widzenia, mamy załatwioną sprawę. O, potrzymaj, teraz ty będziesz filmował. Przy okazji pokażesz, ty nie upuść tego, człowieku!
Kurczę, okej, okej.
Zobacz, jak to wygląda, o, o, o.
Tak. Ale fajnie. <laughs>
Dobra, czekaj. Tylko nie upuść, proszę cię, błagam cię, nie upuść. No, dawaj, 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 dawaj. No co? Tomek, telefon ci się wyłączył, jak mnie nagrywałeś. Taka to robota jest z tobą. O, mamy całą dobę. Wskakuj, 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 wskakuj. Wskakuj, wskakuj. Tomku, wyłączyłeś ten telefon i taka robota, no.
No, nie chciałem.
Ale nie wiem, czy się dźwięk nagra. Mam nadzieję, że się nagra. Co tak patrzysz?
No bo te aparaty takie są inne.
No są inne, no.
Każdy jest inny środek.
No bo są trzy obiektywy.
Jest tak jakby był telewizor, taka dziurka jak masz, od, jak w tym patrzysz, w drzwiach i jest normalna od aparatu.
No.
Trochę kosztuje pewnie, nie?
No trochę kosztuje. Co? Chciałbyś wiedzieć ile?
Trochę kosztuje na pewno, nie?
No na początku jest jedynka.
Za dziesięć koła? Tak? Co ty gadasz? Jo. No co on takiego ma?
Naprawa kosztowała dwójkę, to co mi upadł telefon przy tobie wtedy.
Dwa koła?
A jak?
Naprawa tego?
A jak? I jeszcze dziewięćdziesiąt osiem złotych.
Na taką, na taką cenę telefonu to mi się wydaje, że jest niedużo.
Ty wiesz, jak mnie to bolało?
Ja wiem, ale mi się wydaje, na taką cenę telefonu, jak jest telefon warty, to jest niedużo.
No ale przynajmniej filmy wychodzą dobre.
No, filmy eleganckie wychodzą, widać, nie? To od razu, nie? Ten, ten.
Filmy z Irokezem.
<laughs> Od razu, gdzie jesteśmy na Bundes?
Tomku.
Wczoraj tą trasę jechałem półtora godziny.
Tak?
No.
Miłego dnia.
Pięć stacji. Nawzajem. Pozdrawiam.